Witam Cię serdecznie. Pan Jezus ostatnie nocy przed Wielkim Czwartkiem, przed Ogrodem Oliwnym, przed zdradą Judasza spędza poza Jerozolimą wraz ze swoimi uczniami. W Betanii u swoich przyjaciół, u Łazarza, u Marii, u Marty. I dzisiaj Pan Jezus też szuka domu. Szuka takiego miejsca, gdzie będzie mógł spędzić ten czas. Pan Jezus chce spędzić dzisiaj ten czas, tę noc, jedną z ostatnich nocy przed Paschą z Tobą. Wykorzystaj to. Pewien dziesięcioletni chłopiec od jakiegoś czasu chodził na lekcje gry na pianinie. Rezygnował z zabaw, ślęczał godzinami nad klawiaturą, a efekt wciąż był marny. Dziecko miało tego serdecznie dosyć. Mama jednak nie chciała tak szybko zrezygnować. Dostrzegła w dziecku coś, czego ono samo nie zauważało, jakąś iskrę, ukryty talent, wrażliwość na muzykę. Jak rozpalić dziecku zapał? Jak zachwycić muzyką? Powinien zobaczyć i posłuchać mistrza. No i okazja nadarzyła się niebawem. Koncert doskonałego pianisty Ignacego Jana Paderewskiego. Gdy sala była wypełniona po brzegi, reflektory wypatrywały bohatera wieczoru, a sam mistrz stał już za kulisami, chłopiec niespodziewanie wymknął się mamie i wskoczył na scenę. Podbiegł do fortepianu, usiadł i zaczął grać nieporadnie jeden z utworów, które znają wszyscy uczniowie szkół muzycznych, a których nie znoszą ich sąsiedzi. Publiczność była oburzona. Ktoś głośno zaczął wyrażać swoją opinię o porządku filharmonii. Całe to zamieszanie dotarło do uszu Paderewskiego. Pianista wybiegł na scenę, stanął za chłopcem i zaczął improwizować razem z nim linię melodyczną, która podkreśliłaby i dodała blasku granemu nieporadnie przez dziecko prostemu utworowi. Przez cały czas artysta szeptał dziecku do ucha: nie odchodź, graj dalej. Nie przestawaj, nie odchodź. Dzieciom trudno realizować plany na miarę rodziców, szczególnie gdy wymagają one zaangażowania mnóstwa czasu i sił. Podejmowane działania nie przynoszą oczekiwanego rezultatu. A cóż dopiero powiedzieć o nas, którzy mamy Boga za Ojca.
Na pewno nieraz słyszałeś, że Bóg bardzo Ciebie kocha i zaprasza do współpracy w przemianie świata, powołując do małżeństwa, do kapłaństwa, do bycia mamą, tatą, do służenia innym ludziom jako nauczyciel, pielęgniarka, inżynier budowy maszyn, księgowa, fryzjer. Ale świadomość bycia powołanym, oczekiwania, jakie mają wobec nas współpracownicy, kontrahenci, parafianie, dzieci, a wreszcie sam Stwórca, często rodzą w nas zniechęcenie, frustrację, a nieraz wręcz złość i rezygnację. Nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy, ktoś pomyślał wcześniej o Twoim życiu i wyposażył w potrzebne umiejętności i pragnienia. Co więcej, dyskretnie czuwa nad Twoim życiem i wspiera Twoje wysiłki. Być może wspiera, to nawet mało powiedziane. Nie masz czasem wrażenia, że partyturę Twojego życia wygrywają cztery ręce? Nie słyszysz przypadkiem gdzieś głęboko w sercu: nie lękaj się, wystarczy Ci mojej łaski. Ilekroć nie domagasz, tylekroć jesteś mocny. Jeśli ja jestem z Tobą, któż przeciwko Tobie? Moc w słabości się doskonali. Wierz tylko. Rozpal na nowo charyzmat Boży, który jest w Tobie. Jestem z Tobą, by Cię chronić. Nic Cię nie zdoła odłączyć od mojej miłości. Dzisiaj Pan Jezus usiadł przy Twoim stole. Siedzi z Tobą przy Twoim biurku. Siedzi przy Twoim łóżku i mówi: nie odchodź, graj dalej, nie przestawaj. Twoje życie to jest utwór na cztery ręce. Panie, do kogo pójdę? Ty masz słowa życia wiecznego. Powiedz mi, proszę, dzisiaj o miłości Ojca. Panie Jezu, proszę Cię, powiedz mi, jak bardzo Ojcu na mnie zależy. Przypomnij mi, że jestem Jego synem, z którego jest dumny. Przypomnij mi, że jestem Jego córką, którą podziwia. Żebym nie porzucił tego, co zacząłem. Żebym postanowiła iść jeszcze dalej, żebym postawiła kolejny krok.